And we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way.
Każde pokolenie ma własny głos. Nasze pokolenie chce odkryć coś.
Odkryj gorącą nowość. Warzywa do zapiekania Hortex w dwóch pysznych smakach. Każde pokolenie ma swój Hortex.
Four G out of sets on a truck. One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a panic for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a great main chick and a real bad hoe. That's left, right, left, right, left, right, go.
Don't fear the Witcher. If you're a believer, root of faith, they will lead the way to the open gates of love.
In my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you?
Oh yeah.
Don't you know it's true, girl? There's no one else but you. Would I lie to you, baby? Yeah.
Just don't give up. I am walking it out. Please don't give in. I won't let you down. It messed me up. Need a second to breathe. Just keep coming around.
Hey, you so far away, she said, but won't you ever know that I'm in love with you? That I'm in love with you. You, soft and lonely, you, lost and lonely.
Really cause oh, I think that I found myself a cheerleader.
She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model.
Tu ești viața mea și aș vrea să știi, te port cu mine în gând orice ar fi. Vezi în ochii mei tot ce-ți dorești, ai vrea să-mi spui că mă iubești. Tu ești viața mea și aș vrea să știi, te port cu mine în gând orice.
Na zakręcie płaczą ludzie deszcze, nie wiem jak, niepojęte, ich twarze stają się szare dni, szarym szeptem lecą mi przez
All that I could say was
All that I could
rock and roll. One time we'll make it up as we go. I know you're feeling.
If you like it, just reach out and pet it. This one doesn't bite it, doesn't get too aggressive. Show you how to touch it, hold it like it's precious. It don't need your loving, it just needs attention. It needs, it sees affection.
Dance in the living room, slave to the way you move hurts when I'm leaving you. Hey, just dance in the living room, love with an attitude, drunk to an eighties groove. Hey, we gon' dance in the living room, slave to the way you move hurts when I'm leaving you. Hey, dance in the living room, love with an attitude, drunk. It's only you.
Find a way, I got this feeling for you, baby, make no mistake. I feel you, feel you through my brain. I gotta say it, I gotta say it through my brain. I gotta say it, I feel you. I gotta say, I gotta say it, I gotta say it, I gotta say, I gotta say it, feel you.
Come doused in mud, soaked in bleach, as I want you to be, as a trend, as a friend, as I
She got her hair pulled back 'cause the sweat's dripping off of her face. Said it ain't so bad if I wanna make a couple mistakes. You should know right now that I never stay put in one place. For it.
But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know.
But you didn't have to cut me off, make out like it never happened, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and that feels so rough. You didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody, somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody, you're just somebody that I used to know.
I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line. And it's been so Long, but I will be there. I sing this song to pass the time away. Driving in my car, driving home for Christmas. It's gonna take some time, but I'll get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights all around. But soon there'll be a freeway, yeah. Get my feet on holy ground. So I sing for you. Though you can't hear me when I get through and feel you near me. I'm driving home for Christmas. Driving home for Christmas with a thousand memories.
Jak skłócimy społeczeństwo?
Ci, co się szczepią, to foliarze.
Damy zmyślone przykłady jakichś powikłań.
A szczepionka na H P V powoduje
bezpłodność.
Bezpłodność! Nie szczep się.
Tak powstaje dezinformacja. Nie przekazuj, sprawdź źródło, zgłoś. nask kropka p l dezinfo.
Przedstawiamy mObywatela, a raczej mObywateli. W końcu jest nas już ponad osiem milionów. Dlaczego mObywatel ma łatwiej? Portfela nosić nie musi, bo nosi tylko to, co lubi. PESEL zastrzega w jedną chwilę, by cieszyć się spokojem na dłużej, a w sieci czuje się bezpiecznie. Cyberprzestępcom złapać się nie da. Twoja kolej. Pobierz aplikację i załatwiaj ważne sprawy od ręki. Ministerstwo Cyfryzacji. Tu tworzymy przyszłość.
To nie jest ofiara bandyckiego ataku. Rosjanin kończył mecz trzeciej rundy z Nicolasem Almagro, poobijany i zakrwawiony, ale sam jest sobie winien. W decydującym secie rywal serwował i tylko gem dzielił go od zwycięstwa. Jużny posłał piłkę w siatkę i puściły mu nerwy. Rakieta wytrzymała, głowa nie. Ta akcja przyćmiła wcześniejszą wymianę, bodaj najładniejszą w całym turnieju. Panowie pogonili się po całym korcie, jedną piłkę Jużny uratował efektownym szczupakiem. Hiszpan mógł zrobić wszystko, ale pomylił się i wyrzucił piłkę w aut. Reakcja Rosjanina pokazuje, jak był naładowany energią. Kibice uwielbiają takich zawodników.
Pan Ireneusz, profesor Ireneusz Krzemiński, socjolog, który podpisał, który podpisał list w sprawie, pan Tomasz Terlikowski z Rzeczpospolitej, który z tym listem bardzo się nie zgadza. Coś nie słychać.
Olbrzymia konkurencja w świecie mody sprawia, że projektanci muszą się sporo napracować, aby jakoś przykuć uwagę klientów. Filipińska firma produkująca damskie torebki postawiła na przyozdabianie swoich produktów biżuterią. Pomysł okazał się strzałem w dziesiątkę. Filipińskie torebki trafiają do gwiazd show biznesu od Nowego Jorku aż po Paryż i Londyn. Najbardziej wykwintne przyozdabiane są nawet siedemnastoma tysiącami półszlachetnych kamieni i kryształów. Nic więc dziwnego, że stworzenie jednej torebki trwa przeciętnie czterdzieści pięć dni, a kosztuje co najmniej dwa tysiące dolarów. Taka torebka ma jedną zaletę. Gdy zabraknie pieniędzy w portfelu, wystarczy oderwać jeden z kamieni.
dwadzieścia pięć, już prawie dwadzieścia sześć minut po dziewiątej. Za chwilę o sporcie. Natomiast przed nami jeszcze o Sejm. No jest już Rafał, więc może zaprosimy Rafała teraz na chwilę. Jest Rafał. Cześć, Rafale. Za chwilę się spotkamy z redakcją sportową. Za chwilę będziemy rozmawiać o rozgrywkach, może trochę o Dariuszu W., którego nie możemy wyjawić, jak się dalej nazywa, choć wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Teraz natomiast powiemy Państwu o Mirosławie G. Nie. Tak, o Mirosławie G. Proszę Państwa, nie, Sejm w końcu. Wszystko się, wszystko się może mieszać. Mirosław G., proszę Państwa, jest niewinny w sprawie oskarżeń o zabójstwo pacjenta.
Znawcy ptagasów, tak zwani ptagasolodzy, ostatnio są bardzo zaniepokojeni tym, że wystąpiły zmiany w jego menu. Dotychczas zjadał drobne zwierzęta, korzonki i ewentualnie jaja ptasie. Obecnie jednak z upodobaniem odgryza i zjada jądra samców. Zdarzyły się już przypadki, że nie tylko okalecza byki, koziołki czy odyńce, ale atakuje również mężczyzn.
A co to się stało, że panie same pracują, a panowie tu w samochodzie siedzą?
Bo chyba będzie trzeba zwijać interes, bo chłopi boją się pracować w lesie, boją się jakiegoś ptagasa. Pozostały tylko kobiety. Ja tam się jego nie boję, ale z samochodu nie wysiadam.
Panie profesorze, jak pan mówi, tu jeszcze nie ma Auschwitz, to wie pan, że pan przesolił.
Ale wie pan, że to był pomysł L P R-u.
no, ja nie przesoliłem, tylko ja mówię tak.
Żeby
Otóż ta struktura, o której ja mówiłem...
Ktoś nas gasił.
To jest chyba, to przez moment był program w mrocznym kręgu.
Ta struktura myślenia.
Je, jedziemy dalej.
Chcieliśmy zapytać, czy to prawda, że tutaj w tych lasach grasuje jakiś potwór leśny? Czy coś panowie słyszeli o tym?
Hmm, w takie bzdury raczej nie wierzę. Na pewno nas nie przestraszą. Jedno jest pewne, chociaż nie potwierdzam i <laughs> nie zaprzeczam, że ostatnio na wyposażenie dostaliśmy specjalnie wzmocnione bokserki.
Każde pokolenie ma własny smak, każde pokolenie pragnienia ma, każde pokolenie chce lepiej żyć i razem być. Każde pokolenie ma własny głos, nasze pokolenie chce odkryć coś, nasze pokolenie smak życia zna, jak ty i ja.
Każde pokolenie ma swój Hortex.
But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know.
But you didn't have to cut me off, make out like it never happened, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and that feels so rough. You didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody, somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody, just somebody that I used to know.
Piotr Semka, dziennikarz Rzeczpospolitej, był moim i Państwa gościem. Pan Piotr zdradził mi, że lubi słoneczne kolory, więc życzę słonecznego dnia panu i pani.
Dziękuję bardzo.
Przenosimy się do Jacka.
Ciekawe, dla kogo zakończy się słonecznie pojedynek Niemcy-Turcja. No i czy zakończy się tak, jak w bollywoodzkim filmie bywało ostatnio w przypadku Turków, bo zawsze mam taką, takie wrażenie oglądając mecz, że oglądam bollywoodzki film. No ale o tym za chwilę z Pawłem Zarzecznym. Teraz Olga Ptasińska i najświeższe informacje. Bardzo proszę.
Boruc broni kolejny strzał, a barman stawia następną kolejkę. Marzenie każdego kibica. Lecz gdy droga do toalety przez rozszalały tłum zajmuje więcej czasu niż cały mecz z dwiema dogrywkami, a wypite piwko napiera do ataku, jest problem, a raczej był, bo teraz wystarczy mieć podróżną torebkę kibica. Ten niezbędny gadżet to srebrny składany woreczek, do którego możemy wlać prawie cały litr płynu dowolnego, choć wiadomego pochodzenia. Wewnątrz znajdują się absorbujące kryształki, które zamieniają ciecz w ciało stałe i zwalczają zapach. Sprzedawane są w pakiecie ze ściereczką do czyszczenia rąk, więc piwko można pić i przed, i po, a jak kto utalentowany, nawet i w trakcie. Niemieccy kibice twierdzą, że to największy wynalazek od czasów meksykańskiej fali, a oni na rzeczy, czyli na piciu piwa, znają się jak nikt. Nas bardziej zdumiewa inna sprawa. Powstała zielona wersja kibicowego tojtoja dla kobiet, ale z niejasnych przyczyn nie cieszy się popularnością. Kompletnie nie łapiemy dlaczego.
Jak dochodziłeś prawdy?
No może nie tylko zeznania przed komisją, bo już wcześniej to, co udało się zdobyć, czyli dowody na to lądowanie tego sławetnego samolotu Boeinga siedem trzy siedem o tym numerze bocznym N trzysta trzynaście P, który był używany przez amerykańskie służby wywiadowcze, przez C I A. Udało mi się zdobyć dowody na to, że on faktycznie wylądował w tego dnia, pisał Washington Post, w Szymanach, że
Mhm. Ale możesz zdradzić no, szczegóły? Już nie pytam może o informatorów, ale, ale jak dochodziłeś właśnie do, do, do argumentów, które potem przedstawiłeś przed komisją?
No tak, sondaże dla premiera Donalda Tuska cały czas bardzo dobre, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie zbliżające się za dwa i pół roku. Sam premier Donald Tusk mówi, że nigdy nie wykluczał absolutnie tego, że będzie kandydował. Możemy się tego spodziewać.
Przepraszam. Nagły atak kaszlu, przepraszam. W każdym razie jest tak, że chyba niestety nie będę w stanie mówić.
Doktor Jarosław Flis, politolog. Czy możemy wrócić do Krakowa, czy poczekamy jeszcze <laughs> chwilę? Ja tutaj zerkam. Myślę, że poczekamy jeszcze chwilę.
No niestety jest...
Szklanka wody o oddziale krakowskim dla doktora Jarosława Flisa, politologa, bo bardzo ważne tematy pozostały nam do dyskusji.
Zawodniczka spróbuje pobić rekord w kategorii najdłużej trwające utrzymanie winogrona oddechem. Stoper zacznie odliczać czas, gdy tylko owoc się uniesie. Upuściła. Drugie podejście. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Dwie, trzy, cztery sekundy. No nie, zjadła je. Może jest bardzo głodna. Czy spróbuję jeszcze raz? Nie. A oto oficjalny werdykt. Zawodniczka ustanowiła nowy rekord, wydmuchując winogrono na cztery i osiemdziesiąt jeden setnych sekundy. Gratulacje!
Teraz pora już na prognozę pogody. Zapraszam Państwa do Ewy Kotlewskiej. Ewo, dzisiaj rano najpierw padało, niedawno zza chmur wyszło słońce. Powiedz, czy pogoda szykuje dla nas jeszcze dziś jakieś niespodzianki?
Najwyraźniej mamy jakieś problemy techniczne. Prognoza pogody już wkrótce, a teraz zapraszam bardzo serdecznie do Kuby Stefaniaka.
Two, four G out of sets on a truck. One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a panic for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a great main chick and a real bad hoe. That's left, right, left, right, left, right, go.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way.
Huch. Co to za dziwne światło? Muszę tam iść. Hej, gdzie jest to światło?
Marek, wszystko w porządku?
Nie mogłem spać całą noc po tym, co zobaczyłem.
Wow, a co takiego zobaczyłeś?
Jakieś dziwne światło.
Co w tym dziwnego?
To, że to było zielone światło.
I?
To na pewno kosmici.
Tato, albo upadłeś na głowę, albo coś ci się przyśniło. Osobiście wolałbym to drugie.
Nie, jestem pewien, że to oni. Zielone światło idealnie do nich pasuje.
Max, ty jesteś bardziej obcykany w te tematy science fiction, co o tym myślisz?
Szczerze widzę tu bardziej logiczne wyjaśnienie. Wątpię, aby kosmici chcieliby nas odwiedzić, patrząc na to, co nasza cywilizacja odprawia.
Trochę szkoda, miałabym TikToka z kosmitami.
Prędzej by się ciebie wystraszyli albo zastrzelili ze strachu z lasera.
Uważasz, że jestem brzydka?
Brzydka nie, ale zbyt bardzo przypominasz plastik zamiast człowieka. W sumie mogłabyś zrobić cosplay lalki Barbie.
To jest to! Zrobię cosplay lalki Barbie i będę sławna.